Spokojnie, Rosalindo, dasz radę. Co? Co to ma być za źrebak? Co się dzieje? Co to za źrebak? Mama, tata! Nie chcę jej, odejdź ode mnie. No i jak urodziła się? O, co tu się dzieje? Wiesz, chyba mamy problem. Jaki? Ona ją odgania. O, no to co teraz? Trzeba dać ją do zastępczej matki. Chodź, malutka. Chodź. Widocznie twoja mamusia nie chce ciebie. Chodź. Chodź. Dobra, niech leci na pastwisko. Zobaczymy. Ale wiesz, że to jest klacz fryzyjska. Tak, ale może ja tego źrebaka polubi. Cześć! O, cześć. Jak masz na imię? Nie mam imienia, moja mama mnie nie chce. O, przykro mi. Wiesz, ja jestem siostrą twojej mamy. O. Ta, zostaniesz moją mamą? Tak. Dobrze, zostanę. A jak jej dasz na imię? A co ci do tego? To już nie jest twój źrebak. Jak w ogóle można tak potraktować rybaka? Ale to nie było zaplanowane, prawda, Tryton? Prawda. A mogę się chyba spytać. Nazwę cię może Róża. Tak, Róża, Róża. Ładne imię, dziękuję. Widzę, że jesteś głodna. Tak. No to chodź. Och, przyjęła ją. No, to dobrze. Już się bałam, że on mnie przyjmie. No. Chodźmy stąd. Racja. Nie chcę patrzeć na tego źrebaka. Gdzie oni idą? Posłuchaj, oni... Mamo, tato, nie zostawiajcie mnie. Czemu oni mnie zostawiają? Córeczko. Jej, to jesteś już twoją córcią? Tak. Niestety tak to wyszło. No to dobrze. To się bardzo cieszę. 2 lata później.
Cześć, mamo. Cześć. Co się stało? Pamiętasz, jaka byłaś malutka? Tak, pamiętam. Miałam złe koszmary związane z moją mamą. No cóż. Będziesz jechała do innej stajni? Tak, ale nigdy ci nie zapomnę. O, ja ciebie też. Pamiętaj, pamiętaj o mnie. Obiecuję, że nie zapomnę nigdy ciebie. Ja się bardzo cieszę, że nigdy nie zapomnę. Kocham cię, córeczko. Ja ciebie też. W nowej stadninie. Przepraszam. O, cześć. To ty jesteś Król Tornado? Nie, ja jestem strażnikiem Króla Tornado. Kazał mi cię oprowadzić, bo jest zajęty. Ja jestem Cynamon, a jeżeli mogę wiedzieć, to ty? Jak ty masz na imię? Ja jestem Róża. O, to miło. <laughs> Tak. Przyjechałaś tutaj na dużo dni? No, dokładnie chyba na... Nie wiem. A opowiesz coś o sobie? No, jeżeli tak, no to miałam nieciekawe rodzaj, takie życie, jak byłam mała. O, to szkoda. Moja mama mnie porzuciła. Nie wiem czemu, ale po prostu mnie nie chciała. To kto się tobą opiekował? Moja ciocia. Więc tak to wyszło. Ona jest z rasy fryzyjskiej. To już jej... Niestety ona już nie żyje. Nie wiem. Już ją dawno nie widziałam, dopiero tu przyjechałam, więc nie wiem, jak to z nią to jest. O, ja jestem Cynamon. A ty opowiesz coś o swojej rodzinie? No, ja była normalna w moim dzieciństwie. No, normalnie miały mamę, tatę. Niestety musiałem mnie zabrali stamtąd, ponieważ... No, po prostu zabrali. Czemu? Nie wiem sam, ale jakoś to tak wyszło. O, szkoda. A masz kogoś? O, no wiesz, dopiero się tu wprowadziłam, więc jeszcze nie wiem. O, może byś chciała mieć kogoś. <laughs> No, może. O, za szybko chyba. A może nie wiem. Dopiero przyjechałam tutaj, jestem tu pierwszy dzień. No.
To się cieszę. <laughs> Też się cieszę, że cię widzę. Ciekawe, jak musi być w niebie. No, ja też jestem ciekawa, ale chyba nigdy nie zobaczymy. Zaraz coś się wydarzyło, co dla Różo było niespodzianką. Różo, tak? Posłuchaj, czy wyjdzie za mnie. Wiem, że za szybko, ale... Ojejku, no jasne, że tak. To się cieszę. Wszystko już jest przygotowane. To super. Na weselu. Dobrze, no to mogę błogosławić mój pierwszy ślub, więc tak. Różo, czy ty bierzesz Cynamona za swojego męża i ślubujesz mu miłość, wierność i aż nie opuścisz go do śmierci? Tak, biorę. Cynamonie, czy ty bierzesz oto tą piękną klacz za swoją żonę i przyrzekasz jej miłość, wierność i nie opuścisz aż do śmierci? Przyrzekam. Ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować. 2 lata później. No. Który dzisiaj jest? 3 kwietnia? O, to szybko zleciało. Uff. Ja jestem przy tobie, nie martw się. Nic się złego nie stanie. No, uff, uff. Ojejku, co? O, jaki słodki. Umyłaś go. Tak, to trzeba. Tylko moja mama tego nie zrobiła. Jak go nazwiemy? Nie wiem. Silny. Podobny jest do ciebie. Tak, ale Irokeza ma po tobie. <laughs> No tak. Może go nazwiemy Niko. Dobry pomysł. Ładne imię. W końcu to chłopczyk, no.